Ok, zapaliła się rezerwa, więc tankujemy do pełna i zaczynamy dzisiaj test długodystansowy. Ile tak naprawdę pali Lupo <laughs> Audi A2. I lejemy pod sam korek łącznie z odpowietrznikiem. Na razie. Ok. Za dużo nie wejdzie, bo tutaj jest bak 21 litrów plus odpowietrznik, a więc coś tam jeszcze jest przecież w tym baku. Zobaczymy za chwilę. No i wyszło 21,8. Idę tankować, resetujemy wszystko. Według komputera 470 km na tym przejadę. Więc teraz tak, kasujemy czas jazdy. Kasujemy średnie spalanie, które było dotychczas. Kasujemy średnią prędkość. No i tyle. No i test przed nami. Startujemy z 108 941 przebiegiem. A jeszcze licznik sobie skasujemy. I mamy 0. Dobra, no to zaczynamy. Pierwsze 20 km właśnie mija. 19 400 dokładnie metrów w tym momencie. No prędkość jest taka, jak jest ruch na drodze, powiedzmy dopuszczalny, czyli jadę w przedziale 50 do 90 maksymalnie po tej trasie jechałem przez te 20 km. I tutaj był płaski odcinek, dlatego Wam teraz pokazuję, bo za chwilę wjeżdżam już w takie dość duże szczyty, a więc one będą nam zawyżały. I teraz zobaczcie, w tym momencie spalanie jest przy tych 70 w okolicach tam 2 litrów, tak? Ale średnia, zobaczcie, po 21 minutach jazdy to jest 3,0, tak? Z 20 km, a więc oczywiście jadę w trybie eko. Pamiętajcie, że jest jednak chłodno, nie działa system start-stop, więc jak na przykład stoję tak teraz na skrzyżowaniu będę stał, no to na skrzyżowaniu mi nie będzie tego odliczało, nie będzie się wyłączał silnik, a więc 2,9 nawet teraz zobaczcie, jak sobie zjechałem już do skrzyżowania, więc myślę, że jest bardzo dobrze. Plus 4, no przy plus 4 w Lupo już system start-stop działa, tutaj jeszcze nie. 30, prawie 6 km w tym momencie zaraz będzie za mną i średnie spalanie z tych 36 km 3,2 litra na 100 km. I już Wam pokazuję. 57 średnia prędkość na tym odcinku, a w tym momencie 2,9 spalanie, bo się troszeczkę bardziej płasko zrobiło. Zasięg wzrósł do 550 km i czas jazdy to jest 38 minut, a więc 3,2.
Myślę, że uda się zejść do 3,0 na koniec tego przejazdu, czyli w punkcie docelowym będę gdzieś chyba w okolicy 50 km. No zaraz zobaczymy następne wejście. Pewno będziecie pytali, jakie to prędkości osiągają. No słuchajcie, no takie jak pozwala ruch na drodze. W tym momencie tutaj mamy 60, jadę, ograniczenie jest do 70, no ale wszyscy jadą 60, tak? A więc tak jak pozwala ruch na drodze, z taką prędkością jadę. Czas przejazdu tych 40 km, które zaraz pękną, to jest 40 minut, czyli nie najgorzej, nie najgorzej, powiem szczerze. No i powiem Wam tak, na początku tej ekojazdy, żeby uzyskać ten wynik 3 litrów, powiem szczerze, że wątpiłem, czy tym Audi dam radę, ale no ja się też do niego uczę, tak? W Lupo jest, uważam, dużo łatwiej osiągnąć wynik 3 litrów, w okolicach 3 litrów. W Audi trzeba się naprawdę pilnować. No wiadomo, ten tryb eko to jest podstawa, tak? W Lupo mogę sobie nawet pozwolić bez trybu eko jechać, tak? A więc jest to realne, 40 km za nami, czas jazdy 42 minuty i spalanie w tym momencie z 40 km to jest 3,1 litra na 100 km, czyli przejechałem 40 km ze spalaniem 1,5 litra. No niecałe tam, tak? Muszę jeszcze 10 km dobić, ale zaraz będę u celu. Może jeszcze zrobię maksymalnie 4 km, z tego co się orientuję, w którym miejscu jestem, a więc jest realne spalanie 3 litrów, tylko trzeba jechać z takimi prędkościami, jak tutaj teraz widzicie, czyli tak jak pozwala ruch na trasie, tak? No to podsumowanie, 43,6 km przejechane, auto było zatankowane pod sam korek, jechałem w trybie eko, średnie spalanie z 43 km to jest 3 litry, równe 3 litry udało się osiągnąć. Myślę, że gdybym był w bardziej płaskim terenie, spokojnie zszedłbym na te 2,8, ale no niestety to są góry, musicie to wziąć pod uwagę. Średnia prędkość przejazdu to było 56 km na godzinę, w tym momencie 3,5, to nieważne, 580 zasięg na baku paliwa, 47 minut jazdy, a więc macie pełne dane, to nie jest chwilowe spalanie. Ja wiem, że część z Was pisze w komentarzach, że spala Wam auto na przykład tam 3,6. Słuchajcie, ja miałem tych samochodów naprawdę dużo, w tym momencie mam 4 i ja potrafię rozróżnić spalanie chwilowe od spalania takiego, które osiągacie z jazdy. Tutaj macie 3 litry z 43,6 km. Myślę, że to mówi samo za siebie, czyli 20 lat do tyłu Audi potrafiło z Volkswagenem w kooperacji stworzyć samochód, który spala 3 litry i mimo tego, że mamy plus 4 stopnie, nie działa system start-stop. To jest automatyczna skrzynia biegów i nie jest to auto wielkości, nie wiem, Citroena C1. To jest to normalny samochód, gdzie 4 osoby podróżują w normalnych warunkach, jest 300 ponadlitrowy bagażnik.
Jak widzicie, da się osiągnąć taki wynik. Oczywiście myślę, że on jest do pobicia. Ten test trwa dalej. W tym momencie 108 985 przebiegu. Słuchajcie, ja wyjeżdżam ten bak, do końca tankujemy się do pełna i porównamy te spalanie z wyświetlacza z realnym spalaniem spod dystrybutora. Czyli dajcie mi teraz zrobić te 500 km niecałe jeszcze, żeby wypalić ten bak i wtedy sprawdzimy prawdziwe spalanie Audi A2 3L. Czy jest osiągalne 3 litry? Myślę, że nie, bo ja nie jestem w stanie też, wiecie, z takimi prędkościami jeździć dziennie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało za te 400 km przy normalnej jeździe. W trybie Eco jak najbardziej 3 litry jest osiągalne. Widzicie to właśnie w tym momencie. 3 litry na 100 km, 54 średnia z tego przejazdu, 518 na baku jeszcze mogę zrobić, 48 czas jazdy, on rośnie, bo silnik jest odpalony. Dzięki bardzo za oglądanie, czyli są auta, które palą naprawdę 3 litry na 100 km.